Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Leabak, a lub inaczej, czyli moja nowy nick, youtuber.pl. To jest zapowiedź kanału nowego i przygotowałem sobie takie małe, małe tutaj, no trzy punkty, w których właśnie opiszę tą zapowiedź. I słuchajcie, jak widzicie, jestem właśnie, to jest program Word. I słuchajcie, no jak widzicie, przygotowałem się do tego odcinka, nie tak jak w ostatnim odcinku, w pierwszej naszej zapowiedzi. Więc właśnie pierwszą rzeczą to jeszcze możemy sobie taki punkt dopisać. Dopiszę ten punkt. Kanał będzie wreszcie ogarnięty. Słuchajcie, co mam, no może najpierw zajmiemy się tym, kanał będzie wreszcie ogarnięty. Co mam na myśli pod tym pojęciem? Otóż słuchajcie. Na kanale Polski Assassin i Leabak lub na kanale Leabak TV, czyli na nowszej na nazwie tamtego kanału, był straszny bałagan, czyli robiliśmy masę serii i po prostu na przykład była taka, no nie wiem, że nagrywaliśmy jedną serię, potem zaczęliśmy drugą nagrywać i tam o tamtej zapomnieliśmy, potem ją usunęliśmy z powodem, że już nie ma sensu nagrywania, no bo nie ma sensu, faktycznie nie było sensu już tak nagrywania tej serii. I to była prawda, tak, bo większość o niej zapomniała, poza tym pewnie jakieś postępy w grze były, na Skyblocku na przykład, jak była to seria Skyblockowa i tak dalej, i tak dalej. No dobra, kanał będzie wreszcie ogarnięty, co to znaczy? No na pewno nie będzie, będą maksymalnie nagrywane, w sensie wrzucane, dwie serie naraz. Ale aktywnych prawdopodobnie playlist będzie więcej. Tylko że playlisty jakby nie będą aktywne, tylko playlisty będzie miało 0 filmów, a dwie playlisty będą miały coraz, coraz więcej filmów i potem jak tamte będą zakończone, to następne dwie zaczynają mieć filmy, tak? I to będzie taki porządek na kanale. Więc to mam na myśli pod zdaniem kanał będzie wreszcie ogarnięty. Dobra, teraz zajmiemy się punktami. Punkt pierwszy. Jakie serie będą na kanale? Słuchajcie. Na kanale na pewno nie będzie serii z Minecrafta. To jest potem przejdziemy do tego punktu. Dlaczego nie gram już w Minecrafta. Będzie seria z SimCity, z War Thundera, z World of Tanks. Nie wiem jeszcze z czego. Z Lola na pewno. Z czego jeszcze mogą być jakieś serie? Wiecie co? To dopiero już mi przyjdzie do głowy w międzyczasie. Wy też będziecie mogli pisać w komentarzach. Także zapraszam do pisania w komentarzach, jakie serie chcecie na tym kanale. Oczywiście, no jakieś gry normalne, nie na przykład GTA, coś w tym stylu. Jakieś gry normalne, tak? Po prostu chodzi mi o to, żeby kanał był normalny, a nie jakiś Coś w stylu, nie wiem, PewDiePie'a, że on nagrywa tylko ciągle GTA. Chociaż nie, PewDiePie nie nagrywa, przepraszam. Na przykład kanału Jelly angielskiego, który tylko ciągle nagrywa GTA. No nie ma to za bardzo takiego sensu. Moim zdaniem. No dobra, no to serię mniej więcej powiedziałam wam. Możecie pisać w komentarzach, jakie chcecie serię. Punkt 2. Czy zachowam zasady starego kanału? Dlaczego zasady napisałam w cudzysłowie? Otóż zasady... Ja zrobię cięcie. Okej, ja już jestem szybko, ogarniam już ten odcinek. Więc tak, o co chodzi z tymi zasadami? Zasady starego kanału. No, czyli nagrywanie tam z kolegami i tak dalej. Tamte opisy i tak dalej. Tak, to wszystko będzie. Spokojnie. Jeżeli naprawdę coś tam boicie się, że na przykład nagle nie będę z wami nagrywał, jeśli chodzi o moich kolegów. Będę z wami nagrywał, nie martwcie się o to. No i punkt trzeci, ostatni. Czemu już nie gram w Minecraft? Oj, przepraszam. Czemu już nie gram w Minecrafta? Z tego powodu, co wiele ludzi, youtuberów, po prostu mi się znudził. To jest po prostu proste wytłumaczenie, a poza tym polski YouTube, nie okłamujmy się, już się pozbywa Minecrafta. Okej. Jak macie jakieś pytania w komentarzach, oczywiście się mnie pytajcie. Nie ma problemu z tym. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. I czekajcie na pierwszy film. No to cześć.